Wielkie sprzątanie świata rozpoczęło się w Zduńskiej Woli już w piątek. Do walki ze śmieciami ruszyli najmłodsi mieszkańcy miasta. Spod szkoły podstawowej numer cztery z transparentami i worami na śmieci dzieci udały się na sprzątanie wokół zbiornika Kępina i w Lesie Paprockim. Uczniowie zduńskowolskich szkół wyczyścili tereny wokół nich i w zasadzie zakończyli akcję Clean Up the World w piątkowe popołudnie. Dzieci były zadowolone, bo nie było lekcji, a i środowisko na tym skorzystało. W sobotę w Zduńskiej Woli sprzątała młodzież z technikum rolniczego w Wojsławicach. Stwierdzili, że u nich zawsze jest czysto. Przyjechali posprzątać w mieście tory kolejowe.
Dlaczego akurat tutaj sprzątacie? Z tego co wiemy, to jest to młodzież z Wojsławic.
Tak, jest to młodzież z Wojsławic, ale ponieważ ta młodzież pracuje dla ekologii nie od dziś e, i w dosyć szerokim zakresie, w środowisku, w regionie nawet, e, stąd w Wojsławicach zrobiliśmy porządki wcześniej, a dziś jesteśmy tutaj.
Dziękuję.
Ym, No nie wiem, taka była akcja i podzieliliśmy się na grupy i każdy w swoją stronę poszedł.
A co, udało wam się zebrać jakieś ciekawe śmieci może?
Mm, różne. Butelki od wina, od alkoholu w ogóle, od napojów, puszki, wszystko.
A czy to jest dobry sp- pomysł sprzątanie na torach?
Dobry. Mi się wydaje, że bardzo dobry.
W centrum miasta nie rzucali się w oczy ani sprzątający, ani też wyjątkowa ilość śmieci. Wysypisko w Mostkach przyjęło w dniach akcji dodatkowo prawie tyle śmieci, ile normalnie jest ich codziennie. Większość zduńskowolan czyściła na własną rękę własne podwórka i mieszkania.
Przepraszam, czy wiesz, że dzisiaj jest akcja sprzątania ziemi?
Wiem.
Dlatego sprzątasz przed swoim domem?
Nie, to nie jest mój dom, u babci sprzątam.
Ale z, z powodu akcji?
Nie.
To dlaczego?
No, po prostu trzeba to wyprzątnąć.
Wiedzą Państwo, że dzisiaj jest wielka akcja sprzątania świata?
A, dlaczego nie wie? Ja nic nie wiem na razie, no ale dowiaduję się od pani, nie?
A nie sprzątał Pan niczego dzisiaj?
No, sprzątałem, tak, mieszkanie odkurzałem. No, no.
Tak, wiem.
A sprzątała Pani dzisiaj coś?
Nie, jestem w pracy.
Tak, wiem.
A sprzątała Pani dzisiaj coś?
No tak, i to dużo. Od samego rana, od siódmej porządki w całym domu. I wokół również.
Tak, wiem, że to jest jedna wielka e, akcja sprzątania ziemi. Przy okazji akcja sprzątania Zduńskiej Woli. I mam nadzieję, że to nie będzie tylko sobota, niedziela, ale przez cały rok, bo przecież to, czy miasto będzie czyste, zależy tylko od nas.
A sprzątała Pani dzisiaj coś?
Oczywiście, oczywiście. Posprzątałam mieszkanie i podniosłam dwa papierki przy moim bloku.
Akcja w zasadzie się powiodła. Tyle tylko, że albo śmieci w naszym mieście tak mało, albo masowe zrywy źle się mieszkańcom kojarzą.